Witaj, witam Cię z radością. Jak co dzień mówiąc, dobrze, że jesteś, że pozwalasz, by Pan mówił do Ciebie przez swoje słowo. Pragnę zaprosić do pochylenia się nad Ewangelią z poniedziałku, ósmego czerwca. To piąty rozdział Ewangelii według świętego Mateusza, wersety od pierwszego do dwunastego. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Mogłoby się wydawać, słuchając Jezusowych ośmiu błogosławieństw, że w takim dużym uproszczeniu chrześcijańskie szczęście, chrześcijańska radość polega na nieszczęściu. Na tym wszystkim, co wedle ludzkiej logiki pojmujemy jako niepowodzenie, jako źródło smutku, yy, ubodzy w duchu, którzy się smucą, którzy łakną sprawiedliwości, yy, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, których prześladują. No i mogłoby powstać pytanie, no to jeżeli mnie nie prześladują, jeżeli nie cierpię prześladowań, jeżeli nie żyję w smutku akurat, to nie mogę być szczęśliwy?
Moi drodzy, chrześcijaństwo to nie jest religia ludzi, którzy nieustannie chcą się umęczać, bynajmniej. E, dlatego też w żadnym wypadku nie o to Jezusowi chodzi. E, dla mnie jakby jednym z zasadniczych, podstawowych przesłań Jezusowych błogosławieństw e, jest zaufanie Bogu. Jest zaufanie Bogu i przyjmowanie Bożej woli, prawda, na zasadzie niezależnie od tego, czy akurat dany moment i okres mojego życia jest pełen radości, czy też akurat smutku. Czy akurat jestem w przestrzeni takiej, w której doświadczam prześladowań, czy może wręcz przeciwnie. Boże, godzę się na to, przyjmuję. Wierzę, że we wszystkim, co w moim życiu się dzieje, Ty jesteś przy mnie. Nie chcę na siłę tego wszystkiego, co jest źródłem tak po ludzku smutku, jakiegoś niepowodzenia, jakiejś niedoli. Jeżeli, Boże, dajesz mi przyczynę do takiej czysto ludzkiej radości, dziękuję Ci za to. Jeżeli akurat jest mi dane przeżywać swoje życie bez tego typu doświadczeń, również, Boże, bądź uwielbiony. A więc taka pewna wolność, wolność od pewnych doświadczeń, wolność wobec pewnych przeżyć, wolność wobec tego wszystkiego, co może nas dowartościowywuje po ludzku, kiedy akurat tego nie doświadczam. Wolność wobec przestrzeni materialnej, która dobrze, jeżeli jest, a jeżeli akurat jest jej mniej, to Boże też bądź uwielbiony. I to jest chrześcijaństwo. To jest chrześcijaństwo, które na pewno jest niełatwe, ale taka właśnie wolność, takie przeżywanie swojego życia w takim głębokim zaufaniu Panu Bogu jest szczęściem, jest radością, bo nie ma zatroskania, bo nie ma zamartwiania się, tylko jest świadomość, Boże, jesteś przy mnie, a więc jest i będzie dobrze. Obyśmy dorastali wciąż do takiego właśnie błogosławionego, szczęśliwego życia, obyśmy uczyli się, jakby ciągle upadając, myślę, na tej drodze, ale ciągle uczyli się, co to znaczy być błogosławionym i oby w naszych sercach było wciąż większe pragnienie, by ufając i zawierzając się Bogu, przeżywać swoje życie w sposób szczęśliwy i widzieć je jako błogosławione, niezależnie od tego, czego akurat w danej chwili doświadczam i co jest moim udziałem. Dobrej Bożej owocnej modlitwy Ci życzę, dobrego Bożego wieczoru, czy też jeżeli słuchasz już tego w poniedziałek, dobrego, błogosławionego dnia.